W poprzedniej lekcji rozmawialiśmy o czyszczeniu danych. Dzisiaj porozmawiamy o tym, w jaki sposób wklejać dane. No to jest bardzo fajna rzecz. Otóż dane w Tableau wcale nie muszą być w żadnym pliku, wcale nie muszą być w żadnej bazie danych. Wyobraźcie sobie, że się spotkaliście nawet w internecie jakąś tabelkę, zwykłą tabelkę tekstową. Zaznaczacie ją, robicie kontrol copy, kontrol wklej i też możecie bardzo szybko mieć dostęp do tych danych. Jak to się robi? Weźmy sobie, otwórzmy Excela. To jest taki przykład takich danych. To są dane akurat o urodzeniach. Zobaczcie, kontrol copy, skopiowałem, otwieram sobie nowy arkusz i robię coś takiego jak po prostu kontrol V. Widzicie? Tu mi się pojawiło nowe źródło danych. To jest to stare, a to jest to nowe. Tutaj już próbował coś mi wrzucić. Czasami dobrze to wygląda, czasami nie. Próbuję po prostu na podstawie tych danych, co ma, zrobić z tego jakiś wykres czy jakąś tabelę. Ja specjalnie wybrałem takie dane, żeby pokazać, że trzeba coś z nimi zrobić, żeby było dobrze, więc po to jest to ćwiczenie, ten kurs, żebyście umieli sobie radzić w sytuacjach, które zawsze napotkacie, a które nie są sytuacjami takimi idealnymi, że wszystko idzie jak po maśle. Więc co tutaj trzeba zrobić? Skasujmy sobie to, żeby nam to nie przeszkadzało. Zobaczcie, mamy tutaj day, czyli dzień. Zobaczmy, co tu się kryje. Klikam dwa razy. No, są jakieś tutaj wartości. Natomiast jakbyśmy zrobili z tego taką linię, to widać, że to jest po prostu wymiar, który jest wymiarem ciągłym. O tym będę mówił w kolejnej lekcji, całej lekcji, żeby to konkretnie zrozumieć. Dzisiaj w tym momencie nie jest to aż takie kluczowe. Jeżeli widzicie tutaj na zielono, a to jest na zielono, musimy to zmienić na niebiesko, czyli zrobić z tego wartość dyskretną, czyli zaraz Wam pokażę, jaka jest różnica po prostu na przykładzie. Najpierw ją zmieńmy i mamy coś takiego. Widzicie? To są po prostu teraz zwykłe wartości w bazie. Zrobimy to samo z miesiącem. Convert to discrete. I mamy coś takiego. Możemy sobie wyświetlić coś takiego, że tutaj mamy miesiące, a tutaj mamy dni tygodnia. No i mamy coś takiego jak wskaźnik urodzeń, births. Wrzućmy sobie tutaj. No, powstała jakaś tabelka, mało widoczna, natomiast bardzo łatwo można z tym, temu zaradzić. Po prostu te births można zmienić na kolor, czyli przeciągam tutaj na kolor. A tutaj, żeby to było jeszcze bardziej widoczne, to nie robię automatic, nie wyświetlam tekstu, bo T znaczy tekst, czyli to są rzeczywiście liczby, tylko próbuję wypełnić środek, czyli robię square. O, tak to wygląda. Takie są liczby, czyli cały czas widzieliście, my tu operowaliśmy na danych, które są wpisane po prostu ze schowka. Ktoś zaznaczył, tak jak my tu zaznaczyliśmy i wkleiliśmy i już mamy te dane. I te dane, jak zapiszemy później, file, save as, i musimy tutaj wybrać T W B X, czyli X na końcu znaczy, że my będziemy mieli zapisane to łącznie ze źródłem danych, czyli w środku będą źródła danych, wpisujemy jako schowek, czyli że dana ze schowka i już mamy tyle w tej lekcji.